Afera mailowa i afera podsłuchowa, dwie afery. Szczerze mówiąc, teraz opisując je właśnie w tym materiale, zobaczyłam czarno na białym, jak wiele jest tam podobieństw, jeżeli chodzi o mechanizm tych afer. I to też by wskazywało na to, że te tropy wschodnie, w obu aferach występujące, powinny być dogłębnie zbadane, bo być może obie te afery mają ze sobą coś wspólnego, czyli właśnie na przykład zleceniodawców, ponieważ obie uderzyły w polskie rządy. W obu istnieje takie prawdopodobieństwo, to właśnie nie zostało zbadane, że po pierwsze uczestniczyły w nich jednocześnie służby rosyjskie i ktoś z Polski. No, w przypadku afery podsłuchowej wiemy oczywiście, kto z Polski, nie wiemy jak ze służbami rosyjskimi. W przypadku afery mailowej ta współpraca ze strony polskiej wciąż jest niewyjaśniona. Co ciekawe, w obu aferach również prokuratura nie podjęła tych wschodnich wątków i to jest pytanie, na które ja bardzo chciałabym znać odpowiedź. Dlaczego tych wątków wschodnich nie podjęto? I przydałaby się taka niezależna komisja, ale naprawdę niezależna, która by znalazła odpowiedź na to pytanie. Czemu polska prokuratura i w 2014 roku i w następnych latach oraz po ujawnieniu maili, po rozpoczęciu tej afery mailowej nie zajmuje się wątkami wschodnimi, tropami prowadzącymi do Rosji na Białoruś?
Reset Obywatelski.